Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, w dzisiejszym odcinku czas na podsumowanie tego wspaniałego roku i zobaczmy, jak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o poszczególne social media. Instagram jest moją ulubioną aplikacją i nie będę tego ukrywać. Jeżeli chodzi o posty, to przybyło ich w tym roku 179, czyli uśredniając wrzucałam jeden post na około 3-4 dni, więc w sumie można powiedzieć, że byłam regularna. Przybyło mi 600 tysięcy nowych obserwujących na Instagramie, co daje mi teraz łączną sumę 3 600 000 osób. To jest coś niesamowitego i dziękuję każdej osobie, która mnie tam śledzi. Jeżeli chodzi o YouTube, to dodałam 100 nowych filmów na kanał. A jeżeli chodzi o subskrypcję, to przybyło mi 320 tysięcy nowych osób na kanale. Jeżeli chodzi zaś o TikTok, to na TikToku przybyło mi 400 tysięcy osób i na ten moment mam 3 200 000 osób w tej aplikacji. Ale przejdźmy sobie po kolei, jak to wyglądało z miesiąca na miesiąc. W styczniu, słuchajcie, zaczęłam ten miesiąc wspaniale, ponieważ razem z moimi przyjaciółmi, z Karolem, wyjechaliśmy na wakacje do Dubaju i tam spędziliśmy super czas. Wtedy jeszcze musiałam ukrywać, że jestem w ciąży. To naprawdę było nie lada wyzwanie dla mnie, z tego względu, że wiecie, ten brzuszek był już widoczny. Wiecie, opalałam się w hotelu, ale miałam takie coś, czy nie spotkam jakiegoś widza, czy ktoś mnie nie widzi i tak dalej, więc mimo wszystko ten wyjazd troszkę równał się ze stresem, który mi tam towarzyszył, żeby jednak nie wyszło to, że jestem w ciąży, ale finalnie nikogo nie spotkałam, kto mógłby wygadać moją tajemnicę i spędziliśmy super czas, przez co tak naprawdę mogłam i odpocząć, spędzić czas z najbliższymi. Rozpędziłam się wtedy z moją serią Czy to prawda, że? I dodałam mnóstwo odcinków, między innymi odcinek z Julką Żugaj, z Hanią, z Natalką i wieloma innymi twórcami. Bardzo lubię nagrywać te odcinki i w przyszłym roku będzie ich znów więcej. Chciałabym też poszerzyć ten kręg o osoby, które nawet nie muszą być jakieś super medialne, ale które wnoszą dużo do naszego życia i które mogą nam przekazać wiele dobrego. Mam nadzieję, że Wy również otworzycie się na takie osoby. Co roku 10 stycznia jest rocznica mojego kanału. W ubiegłym roku była właśnie czwarta rocznica mojego kanału. To jest już niesamowite, że teraz 5 lat i już mam kanał na YouTubie. Teraz już tak naprawdę przeszłam z tej osoby, która jest świeżakiem, na osobę, która już jest dinozaurem. <laughs> Także cieszę się, że ten kanał już ma 5 lat i dalej jestem systematyczna i cieszę się bardzo, że tego nie zaniedbałam, nawet przy okazji robienia płyty, bo to było dla mnie ogromnie ważne. Ale w rocznicę stwierdziłam, że docenię Karola, dlatego że jak wiecie, on wprowadził mnie właśnie w YouTube i pokazał mi, jak działać na kanale i właśnie nagrałam film z takim podziękowaniem, gdzie wręczyłam mu prezent za to, że on i tak przyczynił się właśnie do tej czwartej rocznicy. W styczniu chciałam być też pranksterem, więc nagrałam prank na Genzie z pizzą. Co prawda nie wyszedł on tak, jak chciałam, bo oczywiście Genzie się zorientowali, ale przynajmniej na końcu zjedliśmy pyszną pizzkę i spędziliśmy wspólnie czas.
Luty to był przełomowy miesiąc w tym roku, z tego względu, że każdy gdzieś tam też pochwalił tą piosenkę. To był naprawdę dla mnie wyjątkowy czas, ale jeszcze zanim dodałam piosenkę Ten Moment, to wrzuciłam kilka filmów na kanał, między innymi też, czy to prawda, że z Buddą. I to jest odcinek też wyjątkowy i też wyjątkowy gość, ponieważ my z Buddą nie znaliśmy się za bardzo przed tym odcinkiem, a mimo wszystko bardzo go też polubiłam i bardzo mi się z nim fajnie rozmawiało. Też ten odcinek miał bardzo, bardzo fajny feedback, więc jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to zachęcam Was, żebyście go nadrobili. Standardowo luty to i Karola urodziny. I zrobiłam mu taki cały dzień niespodzianek, który zakończony był wyjątkową imprezą, niespodzianką dla niego. No mimo tego, że już pod koniec trochę się zorientował, że czeka na niego impreza, to bawiliśmy się świetnie i naprawdę był mega wdzięczny za tą imprezkę i to było coś takiego fajnego, bo takie momenty później bardzo doceniamy. Tak samo jak ja doceniam, jak on mi organizuje jakieś niespodzianki, tak i on docenia, że ja mu organizuję jakieś niespodzianki i wyszło wszystko po mojej myśli. Kolejna część tego miesiąca była już dedykowana po prostu tej informacji, że jestem w ciąży. Dodałam film z reakcji, z tego, jak to przed wami ukrywałam, jak to wszystko u nas wyglądało, cała historia. No i oczywiście dodałam moją piosenkę Ten Moment, która była przełomową piosenką, która otworzyła mi też jakby taką ścieżkę muzyczną, ponieważ wtedy zorientowałam się, że chyba faktycznie to jest dobry moment, żeby też robić muzykę, żeby iść w stronę muzyki, ponieważ poczułam, że to jest coś, co chciałabym robić, że mam zajawkę do nagrywania muzyki i też spotkała się ta piosenka z bardzo dużym pozytywnym feedbackiem, więc to Wy też daliście mi takiego kopniaka do działania. Piosenka Ten Moment to już jest hymn z porodówki, ale faktycznie co spotykam jakąś kobietę w ciąży albo właśnie jakąś mamę, to mówi mi, że ta piosenka ją wzrusza i jest z nią niezwykle związana, więc jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło z tego powodu. Jak już wszyscy się dowiedzieli, że jestem w ciąży, tak chcieli się też dowiedzieć, jaka jest płeć dziecka. My również byliśmy bardzo ciekawi i w marcu zorganizowaliśmy imprezę Gender Reveal. I naprawdę ja byłam w szoku, bo byłam pewna, że w ogóle będzie chłopiec, że to nie będzie dziewczynka, więc naprawdę to było prawdziwe Gender Reveal party, w którym ja nie miałam pojęcia, co się wydarzy. Zszokowałam się totalnie i bardzo się cieszę, że finalnie jest jak jest, bo naprawdę jestem przeszczęśliwa, że mamy Majusię, że wszystko jest dobrze i że Majusia jest zdrowa, bo to jest najważniejsze. W marcu miałam też czas, miałam też chęci, żeby wprowadzić pewne zmiany do naszego domu. Pokazałam Wam wtedy, jak aktualnie prezentował się mój pokój. Teraz prezentuje się dokładnie tak samo, tylko że jest w nim trochę więcej bałaganu, bo szczerze przyznam, że przy Majusi nie znajduję aż tyle czasu, żeby na bieżąco wszystko sprzątać, więc tutaj chętnie sobie odświeżę teraz ten film i zobaczę, jak było czysto jeszcze zanim ona pojawiła się na świecie. W marcu na chwilę przenieśliśmy się do ciepłego kraju, czyli do Barcelony, bo wtedy akurat w Barcelonie było naprawdę bardzo ciepło. Zabrałam na 24 godziny Wikę do Barcelony i spędziłyśmy super czas. Następnie nagrywałam odcinki, czy to prawda, że między innymi z Żabsonem, a później nastał jeden z najbardziej stresujących momentów w moim życiu, wizyta u Kuby Wojewódzkiego. Niezaprzeczalnie wyjątkowa sprawa. Pamiętam, jak jako mała, później nastolatka, później już dorosła kobieta oglądałam Kubę Wojewódzkiego i za każdym razem, wiecie, Przed telewizorem brałam popcorn czy jakieś chipsy, oglądałam i uwielbiałam słuchać wywiadów. Do tej pory bardzo lubię słuchać podcastów i oglądać tego typu formaty, bo uwielbiam wiedzieć, co mają do powiedzenia goście, często się też nimi inspiruję. I pamiętam wizytę u Kuby Wojewódzkiego i naprawdę to było coś niesamowicie przełomowego dla mnie, bo wiedziałam dobrze, że wtedy wystąpię w telewizji, wiecie, spotkam Kubę Wojewódzkiego, który też wydaje mi się, że dla wielu jest taką inspiracją, jeżeli chodzi i o dziennikarstwo, i ogólnie o to, co można osiągnąć w mediach. No, ma tyle lat, a dalej prowadzi swój program, prowadzi swój podcast, działa prężnie w social mediach. Czułam ten stres i wydaje mi się, że to też czuć w momencie, kiedy się ogląda ten program. I ja szczerze Wam powiem, oglądałam ten program tylko i wyłącznie raz, będąc na Bali, bo zaraz do tego przejdziemy, bo zaraz po nagrywkach wyjechałam na Bali. Pamiętam, że oglądałam ten program ze wszystkimi na kamerkach, żeby wiecie, czuć wszystkich entuzjazm. Karol tutaj wszystkich zaprosił do nas na kanapę, żeby każdy oglądał. Ja z Bali się z wszystkimi łączyłam i oglądałam wspólnie. Wyszło w miarę ok, o wiele lepsza moim zdaniem część poszła do TVN Online, ale mimo wszystko jakby nie skompromitowałam się, pokazałam się całkiem w porządku. Wiadomo, że tam z tym imieniem to po prostu było spowodowane stresem, ale ogólnie jestem zadowolona z tego wystąpienia i mimo tego, że byłam w ciąży, mimo tego, że byłam strasznie zestresowana, to i tak wydaje mi się, że dałam radę i sobie poradziłam. W międzyczasie w lutym nagrywałam jeszcze inne odcinki na YouTube, ale szybko przejdę już do tej podróży, która była również podróżą mojego życia, ponieważ z dziewczynami, razem z Wiktorią i Sylwią wyjechałyśmy na Bali. Był to taki super fajny, babski wyjazd. Byłyśmy aż 2 tygodnie, dlatego że wcześniej nie mogłam sobie pozwolić na tak długie wakacje. Czułam się tam jak ryba w wodzie, codziennie, wiecie, wstawałyśmy sobie, byłam ogromnie wdzięczna za wszystko, nauczyłam się, żeby doceniać każdy moment. Ja zanim jeszcze pojechałam, to tak miałam, ale tam to się wszystko jeszcze tak bardzo wzmocniło i poczułam, że doładowałam tam totalnie moje baterie. To już był moment, kiedy byłam już chyba w 7. miesiącu ciąży, więc czułam, że już ten odpoczynek mi był po prostu potrzebny. W międzyczasie, jak ja byłam na Bali, to wlatywały sobie odcinki na kanał. Wiecie, że jestem osobą, która jest bardzo systematyczna i lubię mieć ten zapas filmów. Nie chcę zostawić Was bez żadnego filmu na kanale, więc wlatywał sobie film między innymi z Czy to prawda, że lub z Zaufania. To jest też seria, którą bardzo polubiliście i to jest też seria, którą na pewno będę chciała kontynuować w przyszłym roku. Był też odcinek z Mafii. Wtedy jeszcze chyba oprócz Karola i Wujasa nie wiedział, że to się tak potoczy, że później będzie Karola Mafia na kanale i będą karty do gry w Mafię. Taki fun fact, ostatnio byliśmy na urodzinach mojego przyjaciela, on wynajął taki domek i tam wszyscy graliśmy, słuchajcie, w tą mafię i się tak zaangażowaliśmy. To jest naprawdę coś, co wydaje mi się, że jest bardzo fajne, coś, co może skusić też nie jedną parę, ale mimo wszystko zabawa przy tym jest przednia. Jak wróciłam z Bali, to z kolei miałam tygodniową przerwę, żeby, wiecie, nagrać odcinki na zapas znów, żeby przepakować walizkę, załatwić jakieś bieżące rzeczy i później wylecieliśmy z Karolem na 3 tygodnie do Tajlandii. To Jest już rekordowy nasz wyjazd i to były rekordowe wakacje. Co prawda też nagrałam z tego film, ale jednak faktycznie ten wyjazd miał być już taki stricte wyjazdowy. Z tego względu, że wtedy już byłam w 8 miesiącu ciąży. Wtedy też już czułam, wiecie, że moje nogi mi bardzo puchły, że ta temperatura oddziałowuje, ale jednak mogłam tam naprawdę wyjątkowo odpocząć. Też na tydzień doleciała do nas Hania ze Świeżym, więc też było fajnie, że mogliśmy z nimi spędzić ten czas, z Karolem, tak wiecie, przeżyć takie ostatnie wakacje we dwoje. Było bardzo fajnie, było bardzo wyjątkowo. Nagraliśmy tam też film Test zgodności przed Majusią, więc to jest taki film, w którym faktycznie ustalaliśmy, jak to może wyglądać w przyszłości, jak już będziemy mieć na świecie tą naszą córeczkę i wydaje mi się, że dużo rzeczy się pokrywa i faktycznie to się sprawdza. Trzymamy się tych naszych zasad, faktycznie jesteśmy w tym zgodni. Później nagrywałam różne filmy i wlatywałam one sobie na kanał, między innymi Czy to prawda, że Zaufanie i Zaufanie było tutaj z rekordową kwotą, bo była to współpraca z Vinted. W ogóle w tym roku bardzo dużo Vinted przewijało się u mnie na kanale, z czego się bardzo cieszę. Był też Revolut, to były takie dwie główne, większe współprace, też Letyshops, które fajnie byłoby kontynuować w przyszłym roku, bo naprawdę czuję, że no jest to dla mnie zupełnie coś naturalnego, o czym mogę Wam opowiedzieć, bo naprawdę korzystam z tych i aplikacji, i serwisów, więc bardzo się z tego cieszę, że mogłam też stworzyć filmy właśnie dla tych firm i przybliżyć Wam jakby politykę tych firm troszeczkę bardziej u mnie na kanale. Pod koniec maja już przygotowywaliśmy się już pełną parą na przyjście na świat naszej córeczki i nagrałam film, w którym urządziłam jej pokój. Teraz z perspektywy czasu pewnie dodałabym kilka jakichś takich kontrastowych elementów, o czym mówiły mi w tamtym momencie mamy i tak też jest, bo tych zabawek kolorowych się przewija, karty kontrastowe poprzyklejane, jakieś różne takie rzeczy, ale na początku chciałam mieć, wiecie, wszystko tak wizualnie dopracowane. Chciałam, żeby po prostu ten pokój był jak najbardziej spójny z tym, jak wygląda też nasz dom. Przechodzimy do czerwca i ten miesiąc był dla mnie niezwykle stresujący, bo tak jak Wy widzieliście różnych relacji na Instagramie, filmów na YouTubie, dużo z tych filmów i relacji było nagranych w zapasie, bo ja chciałam mieć jak najwięcej filmów nagranych na zapas, dlatego że jak przyjdzie na świat moja córka, to nie chciałam Was zostawić znów bez żadnego filmu i bez żadnych zdjęć. Nawet w tym 9. miesiącu dużo pracowałam i starałam się nagrywać te treści. Wrzuciłam wtedy też film z Baby Shower, które zorganizowałam u nas w domu, w ogrodzie i przyszło na to Baby Shower mnóstwo naszych bliskich osób, z czego jestem ogromnie wdzięczna, ponieważ mamy z tego wyjątkowego dnia też fajne pamiątki w postaci filmów i naprawdę lubię też do tych filmów wracać, bo to są takie momenty, kiedy jeszcze na świecie Majusi nie było, a już wszyscy ją wyczekiwali i kiedyś za kilka lat będę mogła jej puścić ten film i będzie mogła zobaczyć, ile takich fajnych cioci na nią czekało. W międzyczasie od filmów na YouTube postawiłam też na kolejny utwór muzyczny i opublikowałam moją piosenkę Konwalię. I słuchajcie, to jest piosenka, którą ja osobiście bardzo lubię. Pamiętam, jak byłam jeszcze w Tajlandii i słuchałam sobie tej piosenki i zastanawiałam się, czy wrzucać piosenkę Konwalię, czy może o północy, bo naprawdę dużo tych piosenek nagrywałam jeszcze w marcu, w kwietniu, a one pojawiały się dopiero z opóźnieniem. Konwalie to jest dalej Wyjątkowy dla mnie utwór, bo ja lubię tego typu muzykę i to był eksperyment. Mimo wszystko to jest piosenka, która chyba ma najmniej wyświetleń spośród tych, które pojawiły się jako single, ale ja mam do tej piosenki ogromny sentyment, dlatego że nagrywałam ją też w ciąży, ale też lubię tego typu muzykę i pamiętam, jak pracowaliśmy nad tym utworem razem z Dominikiem Buczkowskim, z Patrykiem, z dziewczynami i to było coś, że każdy poczuł ten utwór i po prostu trafiała ona tak do serducha i do mojego serducha ona dalej trafia. Czerwiec był dla mnie stresującym miesiącem, dlatego że wtedy miałam przedwczesne skurcze i trafiłam też do szpitala. Myślałam, że już będę rodzić, finalnie się to jeszcze nie udało. To był taki miesiąc czekania i trochę takiej irytacji, bo jednak co jak co, przez 8 miesięcy w ciąży nie mogę narzekać. Mimo tego, że wiecie, wymiotowałam, było mi słabo i tak dalej, i tak dalej, to jednak nie wpływało to na po prostu moje funkcjonowanie, nie czułam się jakoś super słabo i tak dalej, ale no, puchnięte nogi na to, że byłam nieustannie zmęczona już w tym 9. miesiącu. Pojawiło się dużo filmów z przygotowań do porodu, później właśnie z tego, jak już Majusia się pojawiła na świecie i cieszę się, że pokazałam to właśnie w taki dyskretny sposób, czyli że pod koniec tego filmu z Baby Shower pojawił się ten płacz Majusi, bo to było coś, nad czym się ogromnie wzruszyłam i ten film też jest taki bardzo ważny dla mnie, sentymentalny. Później film z tego, jak Majusia się pojawiła na świecie, oczywiście nie relacjonowałam Wam całego porodu od A do Z, ale chciałam też mieć taką pamiątkę z tego, jak to wyglądało i cieszę się, że ten film jest właśnie w takiej formie i że mamy udokumentowany ten moment wyjścia ze szpitala, tych pierwszych chwil w domu Majusi, jaka ona była malutka, teraz ona już, wiecie, waży 7 kg, wtedy ważyła 2 coś, więc naprawdę niesamowicie się wraca do tych momentów, kiedy nowy członek rodziny w domu, pieski się musiały przyzwyczaić, my musieliśmy się przyzwyczaić, a teraz sobie już tak żyjemy w piątkę, bo z pieskami jest to naprawdę coś niesamowitego, że tworzymy taką wspólną, fajną, kochającą się rodzinkę. Lipiec to był wyjątkowy miesiąc, ponieważ wtedy praktycznie cały czas spędzaliśmy czas albo z rodziną, albo w domu. Chodziłam mnóstwo razy na spacery, miałam taki czas wspólny z Majusią i ten miesiąc był totalnie dedykowany właśnie dla rodzinki. Także dzięki temu, że sobie nagrałam filmy na zapas i mogłam się spokojnie skupić na tym, żeby spędzać jak najwięcej czasu z Majusią i odnaleźć się w tej nowej roli, która początkowo nie była wcale taka łatwa. Początkiem sierpnia dodałam film z podsumowania tego pierwszego miesiąca Mai i tam też robiliśmy odcisk stópki Mai, odcisk dłoni. To był taki właśnie film poświęcony temu, jak wygląda teraz nasze życie od momentu, kiedy ona się pojawiła. Zaraz po tym, na początku sierpnia, opublikowałam mój kolejny singiel O północy i to jest, słuchajcie, piosenka, która totalnie zwojowała, która ma najwięcej wyświetleń zarówno na YouTubie, jak i na Spotify'u. Naprawdę bardzo się cieszę z tego, że Wy tak bardzo ją polubiliście, ja również. I zrobiłam do niej też trend taneczny, którego się uczyłam. Zaangażowałam też do teledysku tancerzy i bardzo, bardzo się cieszę, to był genialny wybór, bo to też było spełnienie mojego kolejnego marzenia, ponieważ kiedyś jako mała dziewczynka, jako tancerka chciałam bardzo też mieć jak najwięcej do czynienia z tańcem i cieszę się, że właśnie O północy było jedną z takich piosenek i udało mi się to zrealizować. W sierpniu już też mogę powiedzieć, że wróciłam do pracy, jak miałam tylko chwilę, to się wymykałam i nagrywałam dla Was odcinki, między innymi nagrałam test zgodności z Wiką, że spędzam dzień jak Hania, kolejny odcinek z serii Czy to prawda, że? Więc cieszę się, że mogłam też, tak wiecie, troszeczkę wyjść i jak miałam tylko wolną chwilę, jak Majusia sobie spała, Karol się nią zajął, to ja wtedy sobie wychodziłam i nagrywałam nawet takie szybkie, krótkie odcinki, ale czułam, że Po prostu też nie chcę Was zawieść i nie były to, wiecie, jakieś filmy typu 24 godziny, ale też w początkowym okresie nie chciałam sobie pozwolić na takie filmy, bo chciałam być jak najwięcej w domu. Sierpień jest zawsze miesiącem, w którym się dużo dzieje, ale w tym sierpniu działo się naprawdę mnóstwo rzeczy. Między innymi wyjechaliśmy z naszymi przyjaciółmi do Wiednia i mogłam wreszcie pokazać Karolowi i moim przyjaciołom, jak wygląda ten Wiedeń, jak jest ciepło, ładnie, jak możemy sobie tam na miejscu spędzić czas. Nie lecieliśmy samolotem, więc nie mogę powiedzieć, że to był pierwszy lot Mai, ale pierwsza podróż za granicę i cieszę się, że to Wiedeń, bo jak wiecie, jest to miejsce, w którym ja się urodziłam i spędziłam część mojego dzieciństwa. Później wybrałam się na chyba pierwszy event po ciąży i po narodzinach Mai i cieszę się, bo to było moje takie pierwsze, wiecie, wyjście do ludzi. Nagrałam Wam też z tego relację. Później nagrałam też odcinek z Jaworem z serii Czy to prawda, że? A później wpadła do mnie moja siostra, z którą spędziłam bardzo fajny czas i ona decydowała o tym, co działo się w ciągu dnia. A następnie Karol zorganizował mi wspaniałą niespodziankę, jako że ja w lutym zorganizowałam mu taki dzień niespodzianek, tak on też się odwdzięczył i powiedział, że on przygotuje taki dzień niespodzianek dla mnie w moje urodziny i wyszło mu to naprawdę super. Mogę to otwarcie stwierdzić, że te urodziny były naprawdę bardzo wyjątkowe i były najlepsze, jakie miałam dotąd, z tego względu, że i spędzałam je trochę z Majusią i z Karolem, trochę z moimi przyjaciółmi, też miałam jakieś super aktywności, później była impreza, na wszystko było dopracowane od A do Z, z czego bardzo się cieszę i bardzo dziękuję Karolowi. We wrześniu nagrywałam kolejne odcinki, wrzuciłam m.in. mój film z urodzin, ale też nagrywałam odcinek, w którym dawałam ekipowiczom taki challenge, kto spędzi najlepiej 24 godziny i naprawdę tutaj trzeba powiedzieć, że Michu Kontrabas naprawdę mnie zaskoczył i fajnie się pokazał i naprawdę zarąbiście zaaranżował sobie ten swój dzień, jak można go spędzić właśnie za te pieniądze, które się otrzyma z tego challenge'u. Nagrałam też m.in. odcinki z serii Czy to prawda, że z Oj Wojtkiem i z Mają, ale też wyjechaliśmy sobie, słuchajcie, we wrześniu na takie nasze greckie wakacje. Był to pierwszy lot Majusi za granicę i naprawdę wspominam te wakacje super. Zazwyczaj na naszą rocznicę jeździliśmy w sierpniu, ale mieliśmy taki natłok rzeczy w ten sierpień, że odłożyliśmy sobie to właśnie na wrzesień i to była dobra decyzja, bo naprawdę te wakacje wyszły nam cudownie. Opublikowałam film z wjazdu, ale opublikowałam też test zgodności w momencie, kiedy już mogliśmy zobaczyć, jak to jest być rodzicem i podsumowaliśmy sobie z Karolem takie nasze odpowiedzi na pytania i zobaczyliśmy, czy nadal jesteśmy zgodni. W tym miesiącu też opublikowałam kolejny utwór na moim kanale, czyli opublikowałam piosenkę z Oskarem Chcesz pobyć sam. Była to przełomowa piosenka, dlatego że bardzo się cieszyłam z tego duetu i to był pierwszy duet, który w ogóle pojawił się u mnie na kanale. Bardzo lubię Oskarka, pozdrawiam Cię serdecznie, Oskar, jeżeli to oglądasz i cieszę się bardzo z tego duetu. To jest przepiękna piosenka i mam do niej taki duży sentyment i lubię do niej wracać. Teraz na początku października opublikowałam filmy w związku z tym, co działo się jeszcze we wrześniu, czyli m.in. właśnie mój pobyt w Paryżu, na kolacji w Louvre czy na pokazach oraz backstage do piosenki Chcesz pobyć sam. Spełniłam kolejne moje marzenia o byciu na Fashion Weeku. Zostałam zaproszona przez markę Lancome na wspaniały wyjazd do Paryża i byłam na naprawdę wyjątkowej kolacji w Louvre, właśnie razem z marką Lancome, na której pojawiło się mnóstwo różnych osobistości ze świata mody, ze świata filmu, influencerów. Między innymi poznałam tam Chiarę Ferragni, którą Od naprawdę dłuższego, dłuższego czasu już śledziłam social media, więc bardzo się cieszę, że mogłam w ogóle być na takim wyjeździe, że mogłam się pojawić na takiej kolacji i że marka Lancome zaprosiła mnie na taki wspaniały wyjazd, bo naprawdę było super. Ja ten wyjazd sobie trochę przedłużyłam, dlatego że dostałam od Witkaca zaproszenie na pokazy i słuchajcie, to było coś też niesamowitego, bo zawsze marzyłam, żeby być na takich pokazach, żeby, wiecie, siedzieć w pierwszym, drugim rzędzie i móc zobaczyć te wszystkie projekty jeszcze przed tym, jak one ujrzą światło dzienne, zobaczyć je z bliska, po prostu do samego takiego nawet przeżycia, żeby już móc się wcześniej zainspirować tym, co będzie modne za jakiś czas. Ja takie pokazy oglądałam sobie internetowo, więc to, że mogłam być tam na miejscu i wiecie, doświadczyć ich na żywo, to było na pewno coś wyjątkowego dla mnie, co na pewno chciałabym jeszcze w przyszłości powtórzyć. Jak październik, to też filmy jesienne i początek tego typu przygotowań. Ozdobiłam nasz dom na jesień. Też nagrałam filmy, w którym ekipa decydowała o moim dniu. Kolejny odcinek z jednej z Waszych ulubionych serii, czyli Zaufania, i opublikowałam kolejną piosenkę na moim kanale. I był to utwór z moim narzeczonym Karolem. Był to utwór Taka Sama. To jest piosenka, która dalej po prostu niesie wszystkich na imprezach i często spotykam się właśnie z takim feedbackiem, że to jest super piosenka do tańca, do takiego vibe'owania. Bardzo się z tego cieszę. Jak sobie gdzieś jeździmy, to zazwyczaj właśnie jej słuchamy i to jest taka nasza wspólna, wyjątkowa piosenka. W tamtym okresie, właśnie w październiku, wylecieliśmy nagrać do niej wyjątkowy teledysk właśnie w Grecji. Mieliśmy na początku wylecieć do Hiszpanii, ale nie było pogody, więc jako że Grecja to takie państwo, które się z nami kojarzy, dlatego że zazwyczaj jakoś tak się składało, że na tą rocznicę lecieliśmy do Grecji i było naprawdę wspaniale. Udało nam się nagrać bardzo fajny teledysk, z którego ja jestem również zadowolona. W październiku byłam na wyjeździe również w Paryżu z marką Kerastase i był to super wyjazd, na którym mogłam też doświadczyć takiego fajnego panelu dyskusyjnego. Spotkaliśmy i mieliśmy okazję posłuchać Emilii Ratajkowskiej i wiele innych inspirujących kobiet, także ten wyjazd również należał do bardzo, bardzo, bardzo obfitych i udanych. I przechodzimy do najbardziej dla mnie hardkorowego miesiąca, czyli listopad. Słuchajcie, to był dla mnie najcięższy chyba miesiąc w tym roku. Tak mało czasu na wszystko, że szczerze Wam powiem, że z perspektywy czasu ten miesiąc był dla mnie najtrudniejszym miesiącem i było mi tak ciężko pogodzić to wszystko, co się wokół mnie działo. Czyli pracowałam nad płytą, ruszyliśmy właśnie też z preorderem, pracowaliśmy nad stroną, wracałam z planu zdjęciowego teledysku, czy z sesji zdjęciowych późno, a później miałam nocną wartę, zajmowałam się Majusią. Ten miesiąc dał mi super w kość i też udowodnił, do ilu rzeczy jestem zdolna i ile człowiek jest w stanie wytrzymać, ale bywało bardzo stresująco. I mogłam odliczać do premiery, która miała miejsce w grudniu. Byłam jeszcze podpisywać płyty dla Was, dla wszystkich osób, które gdzieś tam zamówiły preorder płyty i to jest najfajniejsze, to to, że ja byłam przygotowana na jakąś ilość, którą Wy zamówicie jeszcze z nadmiarem, a finalnie jeszcze się okazało, że musiałam pojechać jeszcze raz, żeby te płyty dodatkowo podpisać, bo się okazało, że było tyle zamówień. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję każdej osobie, która mnie wspiera na tej mojej drodze, zarówno YouTube'owej, influencerskiej, jak i muzycznej, bo czuję, że to jest naprawdę coś, co jest moją nową przygodą i coś, co jest taką moją nową zajawką. Listopad był też pełen zmian u mnie wizualnych, dlatego że też ścięłam włosy, ściągnęłam też doczepiane rzęsy, które doczepiałam już od kilku lat. Postawiłam trochę na taką Małą zmianę mojego wizerunku, ale czułam, że było mi to potrzebne. Dajcie znać, jak Wam się bardziej podoba. I słuchajcie, przechodzimy do najbardziej ekscytującego miesiąca w tym roku, czyli grudzień. Grudzień, słuchajcie, to jest zawsze wyjątkowy czas, dlatego że są święta, że są vlogmasy. Ja oczywiście w tym roku również postawiłam na vlogmasy. Po listopadzie stwierdziłam, o nie, nie, Weronika, Ty musisz mieć też czas na wychowanie córki, na wszystkie rzeczy, które chcesz dopiąć i nie dodawaj sobie jeszcze tego kolejnego filmu, czy tych dwóch kolejnych filmów w tygodniu, tylko po prostu dopnij to, co masz dopiąć. I słuchajcie, udało się. Faktycznie dodawałam dwa filmy w tygodniu i nie miałam dodatkowych filmów, tak jak w zeszłym roku, czy jeszcze poprzednich, dlatego że stwierdziłam, że nie chcę niczego zawalić, chcę być po prostu słowna i chcę dowieść przynajmniej te dwa filmy w tygodniu, szczególnie biorąc pod uwagę, że wtedy też miała być premiera i była premiera mojej płyty. Wreszcie mogłam się, słuchajcie, podzielić z Wami i zapewniam Was, że będą kolejne teledyski i piosenki w przyszłym roku. Mam taką nadzieję, że uda mi się to wszystko zrealizować, co sobie zaplanowałam i jeszcze Was zaskoczę. Zaskoczyłam Was też moją fryzurą, którą miałam na odsłuchu mojej płyty. Zaprosiłam tam moich najbliższych przyjaciół, znajomych, ludzi z branży, ludzi, z którymi po prostu chciałam celebrować ten dzień i bardzo się cieszę. Jest wiele tych, które nie mogło być w ten dzień ze mną, bo na przykład miały jakieś swoje zobowiązania, albo na przykład mieli jakieś inne plany i to też w zupełności rozumiem, ale cieszę się i dziękuję każdej osobie, która pojawiła się tego dnia u mnie na tym odsłuchu i dała mi całą garść wsparcia, bo było to coś niesamowitego. I szczerze mówiąc, nie sądziłam, że ta płyta będzie miała aż tak pozytywny feedback, bo wiecie, jako że jestem influencerką, jako że no często też dużo osób krytykuje to, co robię i też do tego nawiązałam w mojej płycie, że ja słyszę te głosy, że ludzie mnie obgadują, że często jestem właśnie na świeczniku i dać do zrozumienia, że jestem tego świadoma i po prostu nie dać się zjeść temu światu, bo to jest taki mój cel i to przekazuję tą moją płytą i bardzo dziękuję zarówno mojemu managementowi DB4, Dominikowi Borkowiczowi, jak i hotelowi Torino za stworzenie ze mną tej płyty, bo naprawdę czuję, że zrobiliśmy coś pięknego. Wigilię w tym roku spędziliśmy u nas w domu, znów z całą naszą rodzinką, więc bardzo się z tego cieszę. A na początku grudnia między innymi pojawiły się takie vlogmasy jak dekorowanie naszego domu. Dekorowaliśmy nasz dom i wrzuciłam taki vlogmas z tym, jak to wszystko u nas wyglądało, jak ubieraliśmy pierwszą bombkę z Majusią. Później wrzuciłam film z listów, w którym każdy z nas, z ekipowiczów, mógł napisać taki list i zgadywaliśmy, kogo to list. To już jest taka nasza mała tradycja. Między innymi też Genzie decydowała o moim vlogmasie, zabrała moją siostrę do Disneylandu. Co prawda te nagrywki miały miejsce jeszcze w listopadzie, bo stwierdziłam, że w grudniu już totalnie bym tego nie pogodziła, więc w listopadzie zaprosiłam ją do Disneylandu i był to prezent urodziny i naprawdę był to super czas. Nie spodziewałam się, że nawet ten Disneyland będzie tak mnie cieszył. Nadusia to już w ogóle była w niebo wzięta i bardzo się jej ten czas podobał. Bez dwóch zdań moim najlepszym teledyskiem do tej pory, który został nagrany, jest to teledysk do piosenki Nie Wypada. Ona właśnie miała swoją premierę w grudniu przy promocji płyty i słuchajcie, to jest piosenka, do której ja bardzo często wracam. Uwielbiam tę piosenkę, jest to piosenka, która totalnie odwzorowuje to, co ja czuję Teledysk jest świetny, też tak później jakoś w mojej głowie się urodziło, żeby podtrzymać ten motyw z tą peruką różową i finalnie się to udało. Chciałam tym lookiem pokazać, słuchajcie, że to są tylko włosy i że każdy z nas może decydować o tym, jak chce wyglądać, kogo kocha, decydować po prostu o sobie i te włosy wywołały dużo kontrowersji i szumu. W grudniu byłam też na wspaniałym wyjeździe z Etam. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny, ponieważ było super i był to wyjazd w Bieszczady i miałyśmy taki babski czas w piżamach. Cieszę się, że mogłam się z Wami podzielić tymi rzeczami, bo jest mnóstwo rzeczy, które udało mi się osiągnąć w tym roku, które się wydarzyły. Jestem dumna z tego, że właśnie wydałam tą płytę, że postawiłam na swoim i że było dużo przeciwności, a mimo wszystko się nie poddałam i taka też chciałabym być w przyszłym roku i życzyć sobie więcej tej determinacji i może też trochę więcej czasu też dla siebie i dla moich bliskich, bo to też jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Bez dwóch zdań najfajniejszym momentem w tym roku było przyjście na świat Majusi, moje urodziny i właśnie moment wydania mojej płyty. Te trzy momenty mogłabym śmiało wyróżnić jako te najfajniejsze, ale oczywiście z czegoś, z czego jestem najbardziej dumna, to z tego, że po prostu teraz mam taką moją prawdziwą, wymarzoną rodzinkę. Jeżeli chodzi o moje działania muzyczne, to już nie mogę się doczekać tego, co będzie się działo w przyszłym roku. Nie mogę doczekać się trasy koncertowej. Słuchajcie, będę w kilku miastach w Polsce. Trasa będzie miała miejsce w kwietniu, więc jeżeli jeszcze nie macie biletów, a chcielibyście się wybrać na moje koncerty, to serdecznie Was zapraszam. Wiele osób zauważyło, że nie ogłosiłam Krakowa, no i nie ogłoszę na razie Krakowa, bo skupiłam się na innych miastach na mojej trasie i zachęcam Was, żebyście kupili bilety, bo będzie naprawdę super i już nie mogę się doczekać, jak się zobaczymy i wspólnie będziemy się bawić przy piosenkach z mojej płyty. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żebyście mieli super imprezę i żebyście byli radośni w przyszłym roku i żebyście spełniali swoje marzenia, bo pamiętajcie, że wszystko jest możliwe.